Dobrze, będzie dobrze. No. Straszne. Zobacz. Co da? A tu są, patrz, siopek. Tu z lewej. Tu, zobacz. Co? Teraz to już muszę wyjść.
Ale dobrze, że Polaki.
To Polaki, kosz do pełna.
Papirin byten.
Powitać pol polskich żołnierzy.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Co tam polscy żołnierze?
Nie, dalej nie jedziemy.
Do kosz do pełna. Kosz do pełna musi być, bo jak nie, to pannę młodą do kosza i zabieramy. Idzie, o, jest radę.
No, to za ile sprzątniecie to z tego, z drogi?
Tak wokoło. Jak za ile? No kosz do pełna.
Za ile to sprzątacie z drogi? Nie no, gdzie chłopaki są?
Kosz do pełna musi być.
Tak już nie można.
Albo zabieramy młodą.
<laughs> Albo młodą i nie będzie ślubu.
I nic do ślubu.
Nie, nie można.
Albo strzelamy.
Przebie... Przebierajcie to wiecie, słaby trochę.
Nie.
Jakie przebierajce, profesjonalni byśmy ubrani. Dobra.
Będziemy strzelać.
Na głowę po ten i jedziemy. Puszczamy dalej.
Tylko nie bijcie, jak będzie jeździć.
No nie, nie, damy radę.
Ja...
O, żeby nie było potrzeby. Dziękujemy.
Żadnych szaleń.
No pewnie, że nie.
Chyba że jeszcze ochrona będzie wykupiona.
Bo na grabarkę czterech pancernych przyjedzie to. <laughs>
I pięć psów.
Teraz chłopaki to, teraz chłopaki to do przodu i prowadzić ich do kościoła.
Jedziemy, jedziemy, przejedziemy.
Jedziemy.